Witamy w Dibrze, Peshkopi. Wszystko zależy od tego, kto wymawia nazwę tej miejscowości. Oto grupa rowerowa braci Kalinowskich, Marek. Tak on wygląda. I lider Dupek Paweł Kalinowski. Dziewczyny tam dalej. Spacerujemy sobie takim oto
Weź tego z Kadeberga.
deptakiem. Albańczycy są wśród nas. Skadeberg. Pomnik. To jest on na pewno?
Tak, tak.
Bohater narodowy Albańczyków. Jerzy Kastriota. Tak oto się prezentuje.
Idziemy deptakiem, tak w ogóle.
No i
To jest deptak.
Paweł chce pokomentować. Tylko nie dób w nosie.
Ja wiem, że poprzednie relacje były może nużące, ale miały fajny komentarz, ciekawy. To byłem ja, Paweł Kalinowski. Już ludzie wiedzą, jak ja wyglądam.
No jak to wygląda ta główny deptak? Jest święto muzułmańskie, Bajram, skończył się Ramadan, więc ludzie świętują. Proszę bardzo, tak oto prezentuje się ta ulica. Może zapytamy się, jak się ona nazywa. Marek, ty pewnie wiesz. Dużo czytałeś o Albanii.
No ale niewystarczająco dużo.
No i gdzie są nasze dziewczyny? O, proszę bardzo, tutaj się zatrzymały. Marek zasłonił. Chyba szukają mieszkania, czy nie wiadomo co. Widzimy, rozmówka im się klei. Dogadały się dziewczyny. Pewnie gadają o jakiejś ciekawej rzeczy. Co to jest?
KS Korabi, Klub Sportowy Korabi jakiś.
A, Korabi
Lucjan Brychczy jakiś.
Peszkopi. Gdzie jest Lucek Brychczy?
A to chyba zapasy albo ciężary.
Nie.
A nie, zapasy, patrzcie, bo są... Jest jakaś walka.
Weź tego z kamery i tego Borata na dole.
<laughs> Gdzie? Gdzie? <laughs> Borat.
Dobra, starczy, Kuba.
Także dobry filmik z Peshkopi. Nie wiemy, gdzie idziemy. No, tyle.